Wojna Edyty Herbuś i Agnieszki Kaczorowskiej. Jest mowa o obsesji. Wielkie starcie na salonach. Jak się okazało, Agnieszka Kaczorowska i Edyta Herbuś delikatnie mówiąc nie pałają do siebie sympatią. Wszystko ujawniła druga z tancerek w najnowszej sesji pytań i odpowiedzi na Instagramie. Edyta Herbuś została zapytana o ostatnią teatralną aferę z udziałem jej samej i Kaczorowskiej. Odpowiedź tancerki była zdecydowana. Agnieszka Kaczorowska zabrania wymieniać imienia Edyty Herbuś w swojej obecności? Wojna tancerek na Instagramie. Nie ma końca wielkiej aferze teatralnej z Agnieszką Kaczorowską w roli głównej. Bożenka z Klanu niedawno opublikowała na swoim koncie na Instagramie zaskakujące oświadczenie. Jak ogłosiła, na trzy dni przed spektaklem Ślub Doskonały na deskach teatru Tu i Teraz została powiadomiona, że nie zagra w nim i zostanie zastąpiona przez dublerkę. Agnieszka Kaczorowska nie wymieniła jej nazwiska, jednak internauci szybko zorientowali się, że dublerką tą jest Edyta Herbuś. Ta decyzja jest dla mnie niezrozumiała. Chcę podkreślić, że to, że nie będzie mnie w weekend na scenie, nie jest moją decyzją, mówiła Kaczorowska. W związku z tą sytuacją i wieloma poprzednimi jestem zmuszona odejść z tego projektu. Potrafię stawiać granice. Nie akceptuję tego, jak są traktowani ludzie w tym teatrze, nie ma na to mojej zgody, nie chcę w tym uczestniczyć, powiedziała Bożenka z Klanu. Co na to Edyta? Współczuję obsesji, jeśli mnie to nie dotyka, raczej współczuję obsesji. Jeśli ktoś zabrania wypowiadać moje imię w swojej obecności, to znaczy, że ma problem. Życzę jej, by znalazła wewnętrzny spokój. Wygląda na to, że według Edyty Agnieszka zabroniła w swojej obecności wymieniać jej imienia.